Natalia Kukulska za pośrednictwem mediów społecznościowych poinformowała swoich fanów o śmierci bardzo bliskiej dla niej osoby. Pogrążona w żałobie artystka wspomina swojego przyjaciela. O śmierci przyjaciela Marcina Kality, Natalia Kukulska napisała na swoim profilu w mediach społecznościowych. Polska artystka jest głęboko poruszona odejściem swojego bliskiego przyjaciela. Dowiedziałam się dziś o nagłej śmierci zaprzyjaźnionego ze mną i moją rodziną dziennikarza z Rzeszowa Marcina Kality. Wiele lat towarzyszył nam pisząc artykuły i będąc prawdziwym fanem mojej mamy, potem moim. Wiedział o nas wiele i posiadał mnóstwo materiałów prasowych i wszystkie wydawnictwa, zbierał je latami. Pamiętam, gdy jako młody chłopak, jeszcze uczeń, przyjeżdżał do nas z plecakiem z wypiekami na policzkach. Zaufaliśmy mu i nigdy nie nadwyrężył tego zaufania. Był fajnym, wrażliwym człowiekiem. Profesjonalistą w swoim fachu. Marcinku, znam na górze pewną wielką damę, która cię oprowadzi po nowych przestrzeniach. R I P, przekazała Natalia Kukulska. Nie żyje Marcin Kalita. Natalia Kukulska pogrążona w żałobie. Marcin Kalita był znanym rzeszowskim dziennikarzem. Od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego pierwszego roku pracował w zawodzie. Znany był z wybitnych wywiadów z polskimi gwiazdami. Publikował na łamach lokalnej prasy, ale także w gazetach takich jak Świata Młodych, Filipinki, Życia na gorąco, czy Pani Domu. dwa. Znajoma z dzieciństwa ujawniła wiek Małgorzaty Rozenek. Niewiarygodne, gwiazda T V N nie mogła się spodziewać. Natalia Kukulska i Marcin Kalita od lat byli przyjaciółmi. Zgodnie z wiadomościami, które pojawiły się w mediach, Marcin Kalita odszedł nagle w wieku czterdziestu pięciu lat. Dziennikarz od niedawna chorował. Źródło: Fakt. Następny artykuł.